Szanowni Państwo, ta ustawa, ustawa, którą dzisiaj przyjęła Rada Ministrów, jest oczywistą odpowiedzią na nieuzasadnione i niemądre weto pana prezydenta Nawrockiego sprzed dwóch tygodni dotyczące kwestii przedłużenia ochrony czasowej dla Ukraińców przebywających w Polsce. My staramy się jak najszybciej naprawić te błędy, które, które zaistniały w wyniku weta pana prezydenta i uchronić Polaków przed gigantycznym, gigantycznym bałaganem i przed potencjalnymi gigantycznymi skutkami finansowymi. Bo gdyby sytuacja po wecie pana prezydenta, gdyby, nie ta, gdyby ta propozycja, którą dziś składamy, nie została przyjęta, możemy liczyć się z tym, że, że koszty, które spadną na administrację, na Polskę, a więc na Polaków, to, to są koszty dochodzące do ośmiu miliardów złotych. To są efekty decyzji pana prezydenta. To wszystko będzie bazowało na informacjach dotyczących odprowadzania składek zusowskich, na systemach zusowskich. Uszczelniamy ten system po raz kolejny, bo to, co zostawili nam nasi poprzednicy w dwudziestym trzecim roku, już raz było uszczelniane, bo do niczego się nie nadawało. Tak naprawdę integrujemy wymianę informacji, informacji dotyczących Straży Granicznej, a więc przekroczeń naszej granicy, kwestii informacji o PESEL-u, kwestii informacji o tym, kto płaci składki zusowskie.
Dzień dobry Państwu, przepraszamy za krótkie opóźnienie. Dzisiaj, dzisiejsza Rada Ministrów bardzo obfita, ważne projekty z punktu widzenia Polski, Polaków. Stąd też mamy trochę rozszerzoną formułę. Jest z nami pan minister Marcin Kierwiński, minister spraw wewnętrznych i administracji, pan minister Miłosz Motyka, minister energii. Jednym z projektów ustaw omawianych na posiedzeniu Rady Ministrów był projekt ustawy o zmianie niektórych ustaw w celu weryfikacji prawa do świadczeń na rzecz rodziny dla cudzoziemców oraz o warunkach pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. I właśnie w tym momencie chciałbym oddać głos panu ministrowi Kierwińskiemu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ta ustawa, ustawa, którą dzisiaj przyjęła Rada Ministrów, jest oczywistą odpowiedzią na nieuzasadnione i niemądre weto pana prezydenta Nawrockiego sprzed dwóch tygodni dotyczące kwestii przedłużenia ochrony czasowej dla Ukraińców przebywających w Polsce. My staramy się jak najszybciej naprawić te błędy, które, które zaistniały w wyniku weta pana prezydenta i uchronić Polaków przed gigantycznym, gigantycznym bałaganem i przed potencjalnymi gigantycznymi skutkami finansowymi. Bo gdyby sytuacja po wecie pana prezydenta, gdyby, nie ta, gdyby ta propozycja, którą dziś składamy, nie została przyjęta, możemy liczyć się z tym, że, że koszty, które spadną na administrację, na Polskę, a więc na Polaków, to, to są koszty dochodzące do ośmiu miliardów złotych. To są efekty decyzji pana prezydenta. W tej ustawie Wychodzimy z dwoma, z dwoma filarami propozycji. Pierwsza kwestia to kompleksowe uregulowanie kwestii świadczeń dla wszystkich cudzoziemców, którzy tutaj w Polsce pozostają. Nie kwestie wybiórczej ustawy, którą gdzieś tam e, urzędnicy pana prezydenta trochę bez większej refleksji przekopiowali, ale z całościową, z całościowymi rozwiązaniami dotyczącymi wszystkich świadczeń wypłacanych cudzoziemcom legalnie pozostającym w Polsce, niezależnie od ich narodowości. I tak wszystkie kwestie dotyczące świadczenia osiemset plus, kwestie świadczenia Dobry Start, kwestie świadczenia Aktywny Rodzic będą uzależnione od aktywności, aktywności zawodowej danej osoby tutaj na terytorium Polski. Wyłączeniem od tej, od tej kwestii jest, jest kwestia osób, które, które wychowują osoby, dzieci z niepełnosprawnością, ale po uzyskaniu stosownego oświadczenia, zaświadczenia z polskich, z polskich instytucji. To wszystko będzie bazowało na informacjach dotyczących odprowadzania składek zusowskich, na systemach zusowskich. Uszczelniamy ten system po raz kolejny, bo to, co zostawili nam nasi poprzednicy w dwudziestym trzecim roku, już raz było uszczelniane, bo do niczego się nie nadawało. Tak naprawdę integrujemy wymianę informacji, informacji z, dotyczących Straży Granicznej, a więc przekroczeń naszej granicy, kwestii informacji o PESEL-u, kwestii informacji o tym, kto płaci składki zusowskie. Druga kwestia to oczywiście przedłużenie legalnego pobytu uchodźców wojennych z Ukrainy do czwartego marca dwa tysiące szóstego roku, w tym dostępu do rynku pracy, edukacji, szkolnictwa wyższego, czyli, czyli tak naprawdę umożliwienie tym osobom, które są w Polsce, legalnie pracują, pracują na polskie P K B, aby dalej mogły to wykonywać. Ten projekt uszczelnia także kwestie takie jak chociażby to, że świadczenia mogą być przyznawane tylko osobom, osobom posiadającym PESEL. To, to było w poprzedniej ustawie, nie wiadomo dlaczego zawetowane przez pana prezydenta. Regulujemy kwestię małego ruchu granicznego, bo w niedoskonałych przepisach, które zastaliśmy po naszych poprzednikach, zdarzały się sytuacje, że na, po oświadczenia do Polski mogły przyjeżdżać osoby tylko i wyłącznie w ramach małego ruchu granicznego. Podsumowując, to jest ustawa, która wprowadza jednolity, całościowy system uzależnienia świadczeń dla cudzoziemców, wszystkich świadczeń i wszystkich cudzoziemców, chcę to bardzo jasno podkreślić, od aktywności zawodowej tutaj na terenie Polski. Chcemy zachęcać cudzoziemców do tego, że jak już przebywają, są naszymi gośćmi, to żeby pracowali, żeby budowali polskie P K B, żeby wszyscy Polacy mogli być także beneficjentami wzrostu gospodarczego, który no przecież wszystkie osoby pracujące współ, współtworzą. Liczymy, że ten, że ten projekt, projekt całościowy, kompleksowy, uszczelniający wszelkie niedogodności systemu, który zastaliśmy poprzedni, po poprzednikach, Tym razem zostanie przyjęty. Ta ustawa będzie skierowana w trybie ekspresowym do Sejmu. Liczymy na procedowanie jej na tym posiedzeniu Sejmu. Liczymy, że szybko trafi do pana prezydenta i że pan prezydent przemyślał swoją nieodpowiedzialną decyzję i nie będzie pchał Polski, nie będzie pchał Polaków w gigantyczny chaos prawny i gigantyczne potencjalne koszty nieodpowiedzialnych doradców pana prezydenta.